Czekajcie, muszę się przygotować. Dostałem zakładkę od Jeremiasza, skrzypka taką fajną. Mam notes, który wyposażyła mnie moja kochana żona, bo chyba już miała dość moich porozrzucanych kartek. I tutaj jeszcze jedno. Myślę, że Grzesiu wprowadził tutaj do, do tego, czym chciałbym się podzielić. Ja również strasznie przeżyłem ten czas, który mieliśmy. I droga do kościoła na górze, tam w Jaworzu, wiecie, takie różne myśli miałem, takie refleksje. Gdy szliśmy tam, my, jak to Rafał powiedział, leśne dziadki, spindraliśmy się i ta młodzież przed nami, obciążona sprzętem, każdy coś tam niósł, każdy miał jakieś zadanie. I gdy dotarliśmy na tamto miejsce, a wiecie, my szukamy placówki, a idą takie czasy, że kto wie, czy to nie będzie nasza placówka kiedyś, znaczy placówka, nasz nowy zbór. Wiecie, my nie wiemy, co będzie jutro, cieszymy się tym, co mamy dzisiaj, ale gdy tak sobie szedłem, tak rozmawiałem z braćmi, różne takie myśli przebiegały mi przez głowę i tak się zastanawiałem, jakie ci ludzie mieli serce. I Grzegorz tutaj wspomniał, to była zima, tysiąc siedemset osiemdziesiąty drugi rok. Wiecie, no M Z K nie było, nie było taksówek, samochodów, no może jakąś furą konną tam poddrapali się kawałeczek do góry, ale generalnie szli na piechotę. Szli w uwielbieniu, wiedzieli, w jakich czasach żyją, wiedzieli, komu służą. I teraz patrząc na ich serca, chciałbym, abyśmy, chciałbym ten temat rozwinąć, jak to wygląda w naszych czasach z tymi naszymi sercami, gdy nasze usta mówią, wielbimy Pana, chwalimy naszego Pana, a później wychodzi tak, że mówimy, ja nic nie słyszę. Jestem głuchy, jestem ślepy, a może Bóg o mnie zapomniał. Chciałbym rozpocząć od Bożego Słowa. Chciałbym, żebyście się skupili na tym, co będę czytał. I jeszcze najpierw się pomodlę, bo pomimo, że modliliśmy się z braćmi, e, chciałbym po, przede wszystkim chciałbym podziękować Panu Jezusowi, że postawił mnie tutaj w łasce swojej, gdy wczoraj po całym dniu tutaj pracy z młodzieżą, bo miałem zaszczyt być koordynatorem jednej z grup, mogłem naprawdę, naprawdę być taki zbudowany tym, co, co widzę, co słyszę. I tak sobie pomyślałem w duchu, że dla nie, wielu dorosłych w Kościele, którzy mówią, są dziesięć piętnaście lat, chodząc z Chrystusem, przydałaby się taka konferencja Droga, Prawda, Życie. I Słowo, którym chciałbym rozpocząć, jest w Psalmie trzydziestym ósmym. Jednak, Panie Jezu, ja Tobie dziękuję, że mogę tutaj stać, Panie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to pragnę, byś odebrał sobie chwałę z tego, co będę mówił, Panie. I powtórzę za Bożym mężem, Panie. Mów, bo sługa Twój słucha. Słuchajcie, Psalm sto trzydziesty ósmy. Grzesiu, trzymaj się. Od pierwszego do trzeciego. Psalm Dawidowy. Preisen will ich dich mit meinem ganzen Herzen. Ich will dir spielen vor den Göttern. Ich falle nieder von deinem heiligen Tempel und deinen Namen preise ich wegen deiner Gnade und Treue. Denn du hast dein Wort groß gemacht über deinen ganzen Namen. Do kogo dotarło to słowo? Kto to słowo zrozumiał? Kogo poruszyło? O, super. Wiecie, mieszkamy w Polsce. My czytamy Biblię w języku polskim. Ale ile razy jest tak, że nie rozumiemy? Zastanawiamy się nad tym, co to słowo znaczy. Próbujemy szukać odpowiedzi, nie czekając na to, co Bóg chce nam powiedzieć. I wiecie, tak się zastanawiając nad, nad sercem ludzi w Kościele, patrząc, co się w Kościele dzieje, na różne sytuacje, obserwując braci, siostry, patrząc też przede wszystkim na siebie, na, na moje słabości, które, jak to w zeszłą niedzielę pastor Robert powiedział, że on ma takich swoich trenerów w domu, swoje dzieci, odnośnie cierpliwości. Ja też mam taką trenerkę kochaną. I wiecie, i Bóg pokazuje mnie na słabościach mojej żony, pokazuje: Marcin, ja chcę tobie pokazać, co jest w tobie słabego. I wiecie, często były sytuacje, że Bóg pokazywał mi przykład Rafała i Basi i bardzo dużo rozmyślałem, zastanawiałem się, miałem rozmowy z naszym pastorem i jedyne, co, co mnie interesuje, to aby iść w zgodzie ze Słowem Bożym, aby to moje serce nie było sercem zakłamanym, aby to serce nie było obłudne, żeby to serce nie, nie było sercem zamkniętym, że moje usta będą mówić, będą wielbić Pana, a ja będę takim zamkniętym sobie pudłem, czymś takim, co będzie wydawało jakieś takie odgłosy i nic za tym nie pójdzie. Wiecie, ja bardzo szeroko rozumiem uwielbienie i ja bardzo cieszę się, że mogę brać udział w uwielbieniu, jakie ma miejsce w Kościele. Ja to rozumiem tak dosyć szeroko, że uwielbienie, moje uwielbienie jest od momentu, kiedy otworzę oczy, do momentu, kiedy kładę się do łóżka i idę spać.
Patrząc na drogę, którą pokonaliśmy z młodzieżą, wychodząc do kościoła leśnego w Jaworzu, naprawdę to był piękny czas, czas uwielbienia, który miał miejsce od samego początku, gdy Pawełek się zgubił, pojechał samochodem w drugą stronę i wszyscy cierpliwie czekali. Wiecie, prognozy pogody były raczej bardzo smutne dla nas, a jednak Pan Bóg pochylił się nad nami. Mieliśmy wspaniały czas, mieliśmy wspaniałą pogodę i mogliśmy służyć Bogu tak, jak każdy najlepiej potrafi. I gdy wychodziliśmy, gdy byliśmy już tam na górze, gdy śpiewaliśmy te pieśni, ja cały czas patrzyłem, oglądałem, patrzyłem w niebo, patrzyłem po tych drzewach, patrzyłem po tych stopniach, które tam były zrobione. I gdy Maciek właśnie czytał to kazanie tego pastora z tamtych czasów, mnie to niesamowicie poruszało i ja odnosiłem to do dzisiejszych czasów. Do tego, w jakim miejscu historii my się znajdujemy, do tego, że na naszych oczach wypełnia się Boże Słowo i że możemy być tego świadkami, możemy być tego uczestnikami. Młodzież, która miała konferencję, być może nie zdaje sobie do końca z tego sprawy, w jakim okresie przyszło nam żyć. My nie wiemy, co będzie jutro, ale Bóg w łaskawości swojej daje nam swoje słowo, w którym możemy, możemy zgłębiać, możemy rozpatrywać to, co się dzieje. Ja dziękuję Bogu, że przyprowadził mnie do tego kościoła, że wyrwał mnie z miejsca, w którym kiedyś byłem i w ten dziwny sposób, jak psalmista woła w psalmie sto trzydziestym dziewiątym, gdzie dziwne są dzieła Twoje, Panie, mogę doświadczać tej wspaniałej dziwności Boga. I wracając do tematu serca, wiecie, gdy czytałem sobie Ewangelię, tak zastanowiłem się nad, nad Judaszem. Przecież ten człowiek też miał serce. W Ewangelii Mateusza, gdy to jest rozdział dziesiąty, Pan Jezus powołuje dwunastu apostołów. Wśród tych ludzi był Judasz, czyli my wiemy ten, który go zdradził. Judasz sam pewnie o tym nie wiedział, no nie wiedział tego, wiedział to tylko Pan Jezus. I ten człowiek został posłany przez Jezusa Chrystusa do służby i tą służbę wykonywał. My też mamy czas, w którym Jezus, w którym Bóg pokazuje nam, powołałem Cię, stoisz tutaj z mojej łaski, okazałem Ci łaskę, zlitowałem się nad Tobą. I często, wiecie, gdy rozmawiam z moim synem, tak analizując, ilu jest ludzi na świecie, zastanawiając się, Panie, tyle ludzi, no, osiem miliardów, nie? Powiedzmy, są tam ludzie w tym też wierzący, ale tak zaokrąglając osiem miliardów, a wśród nich ja. Ten nędzny, upadły, nieraz zawodzący człowiek, nad którym Ty się pochyliłeś, Ty, który mnie stworzyłeś, dałeś mi życie, tchnąłeś we mnie swojego ducha i pomimo tych moich upadków dajesz mi w każdym dniu siebie poznawać. Wiecie, ja Pragnę po prostu zawsze badać moje serce. Wiecie, ja byłem człowiekiem bardzo impulsywnym, jak to kiedyś pastor ładnie określił, takim raptusem. I ten raptus czasem wychodzi z, tak, z moim temperamentem jeszcze gdzieś. Ostatnio podczas rozmowy z człowiekiem, który określa się jako wierzący, powiedział mi, że ty musisz być Żydem, bo ty, ty jesteś taki wojowniczy, uparty i z tobą się w ogóle nie da dyskutować. Wiecie, ja nie znam moich korzeni z racji tego, że byłem adoptowany, nie miałem tej możliwości poznać moich rodziców biologicznych, ale też nie miałem jakiegoś takiego przekonania, że powinienem to robić, chociaż moja żona często mnie do tego namawia. Zawsze patrzę, nie chcę patrzeć do tyłu, nie chcę sięgać po coś, co nie jest częścią mojego życia. Chcę patrzeć do przodu, chcę patrzeć na Chrystusa, chcę badać moje serce. Pragnę, aby to moje uświęcenie przynosiło owoc na, na Pana Jezusa chwałę. I wiecie, gdy tak patrzyłem na Judasza, na tą jego drogę, od początku, gdy on widział, jak Jezus działa, jakie czyni cuda, no trudno nie zadać sobie pytania, że czy ten człowiek, który w pewnym momencie zdecydował się sprzedać niewinnego człowieka, niewinną istotę za trzydzieści srebrników, za woreczek jakichś tam talarków, pieniążków, to tak, na, tak nam się łatwo mówi, w głowie się nie mieści. Ale wiecie, idą czasy, które zweryfikują, jakie my mamy serca. Czy mamy serca Chrystusowe, tak jak mówią nasze usta, czy mamy serca Judasza? Czy moje serce jest sercem Judasza, który chodzi z Panem, który mówi, bierze udział w tych cudach, które się dzieją, a na końcu zadaje pytanie, wiecie, takie mnie to niesamowicie dotknęło, takie obłudne pytanie, które brzmi, e, gdy Pan Jezus powiedział, jeden z was mnie zdradzi. I Judasz pyta się, mistrzu, czy to ja? A Pan Jezus odpowiada, ty to powiedziałeś. I wiecie, patrzcie na swoje serca, badajcie swoje serca, aby nie było takiego dnia, gdzie zadacie to pytanie, Panie, czy to ja cię zdradziłem? I usłyszycie, ty to powiedziałeś. Bo wiemy, że przyjdą czasy, gdzie będzie brat brata wydawał, siostra siostrę, dzieci swoich rodziców. I takie kościoły leśne jak w Jaworzu mogą stać się naszą rzeczywistością. Za wschodnią granicą mamy wojnę, dziwną wojnę, ale wojnę. Mamy wojnę w Polsce o duszę młodych pokoleń, o duszę ludzi. Na całym świecie kipi, ta zupa się coraz bardziej gotuje, a Słowo Boże mówi, nie lękajcie się. Wiecie, dla mnie te, te słowa Pana Jezusa, tu niejednokrotnie bracia właśnie zwracali na to uwagę, nie? Że trzysta sześćdziesiąt pięć razy, czyli na każdy dzień roku, Bóg mówi, Tak osobowo, Marcin, nie lękaj się. Wiecie, ja kiedyś się uważałem za takiego kozaka, taki hura-bura gość, ale Bóg mi pokazuje, malutki jesteś, ale jesteś mój. I ja, wiecie, w tej mojej maleńkości, patrząc na Chrystusa i widząc, co On robi w moim życiu, jak powiększa te pokłady mojej cierpliwości, tą moją pokorę, kruszy mnie, gdzie w kontaktach z ludźmi, z którymi czasem pracuję, którzy naprawdę trenują mnie. I ostatnio też miałem właśnie taką sytuację, gdzie od razu przyszedł mi na myśl mój kochany brat Andrzej, gdzie opowiadał mi, że przez jedną klientkę się rozchorował. A ja miałem taką panią i wiecie, robiłem akurat do tej kobiety podłogę, więc miałem trzy dni na kolanach. Jedyny ruch, jaki wykonywałem, to podnoszenie się i przechodzenie do drugiego pomieszczenia, gdzie docinałem te elementy. Było bardzo dużo takich docinek, takich, mówiąc tak najprościej, pierdółek. I ona tak, wiecie, jak takie stare trafo, tak brzęczała nade mną, bzyczała cały czas. A tu, a tu, ja tu panu pomogę, ja tu panu podniosę, będzie szybciej. I ciągle mi to psuła. Ułożyłem jedną, jedną linię, chciałem to zapakować, ona chwyciła, bum, rozpadło się. Mówię, dobrze. Ono to dobrze, to ja tu pokładam. Ja mówię, wie pan, ja to ja sobie poskładam. Drugi raz, trzeci raz, bum. W końcu taki czuję już, nie? Idzie, zbliża się. Mówię, Boże, proszę Cię, daj mi pokój, abym mógł to zrobić. I wiecie, w przedostatni dzień, gdy już praktycznie wszystko było zrobione, zostały naprawdę drobiazgi w kuchni, tam zrobiłem całą sypialnię, duży pokój, w kuchni taki fragment został i w tym dużym pokoju takie docinki. Ta kobieta mówi do mnie, no wie pan, na tyle godzin to, to ja tu nie widzę, żeby coś było zrobione. I sobie tak myślę, no grubo. Myślę, no wiecie, pierwsze co, to tak moje ciało powiedziało, chłopie, pakuj te narzędzia, jedź stąd. Zapytaj, czy jest łaskawa ci wypłacić to, co się należy, bo akurat ona sama zaproponowała, że będziemy się rozliczać codziennie, bo się nie znamy. Ja się oczywiście zgodziłem, bo też tak na sercu miałem taką myśl, zresztą biblijną, że na koniec dnia się właściciel winnicy rozliczał ze swoimi pracownikami. I zadzwoniłem do dwóch moich braci i mówię, słuchajcie, no, no nie wiem, no ja bym się ich spakował i w sumie narzędzia zostawiłem, ale zawsze na drugi dzień mogę przyjechać i tak dalej. Ja wiecie, po tych rozmowach, po modlitwach, po przemyśleniach i na drugi dzień przyjechałem tam do tej kobiety, zapytałem się jej, czy to było tak do mnie typowo, czy, czy ogólnie o coś jej chodzi, czy coś jej nie pasuje, czy nie wiem, czy mam więcej, nie, nie wiem, jakiś bardziej wydajny być w moich ruchach, nie wiem. No, no tak zaczęła coś tam miauczeć, coś opowiada, jakieś dziwne rzeczy, ale wiecie, taki niesamowity pokój przyszedł i ja nawet nie zorientowałem się, w którym momencie zacząłem rozpakowywać te narzędzia i zacząłem pracować dalej.
Ten dzień był niesamowicie ciężki. Wbijała mi z każdej strony szpilki. Bardzo ciężki człowiek, pogrążony w ciemności, w strasznym mroku. A mimo wszystko ja wykorzystywałem każdą sytuację, żeby mówić jej o Jezusie, wielbiłem mojego Pana, mówiłem jej świadectwa. Ona to odrzucała. Na koniec, gdy wychodziłem już spakowany z narzędziami, pobłogosławiłem ją, to jedyne, co mi powiedziała, raus. Nie? I no cóż, no, ja moje zadanie wykonałem, nie? Badając moje serce, mogę powiedzieć, Panie, chwała Tobie. I wiecie, gdy Judasz zadawał to pytanie Panu Jezusowi, Panie, czy to ja? Cóż ten chłop miał w głowie? Potem, gdy poszedł do, czytamy dalej, gdy zorientował się, że wydał krew niewinną, jak to sam powiedział, no to co, to on wcześniej tego nie widział? Że Jezus jest niewinny, nie był uczestnikiem jego drogi? Czy my, idąc w Chrystusie, nie widzimy tego wszystkiego, co nas otacza, nie widzimy Chrystusa, mamy Słowo Boże? Kochani, badajmy nasze serca, bo czasy są jakie są, nie wiemy, co będzie jutro, nie wiemy, nie wiemy, co będzie za godzinę, ale chwała naszemu Bogu, że daje nam swoje słowo, abyśmy naprawdę głęboko zaglądali w siebie, abyśmy patrząc na, na Kościół, patrząc na braci, na siostry, pomimo tego, że w kościołach są naprawdę różni ludzie, e, którzy również wybierają się do nieba, a ja słysząc niektóre rozmowy, słysząc, widząc pewne zachowania, naprawdę tak dobitnie uderza mnie to, że wielu jest powołanych, ale niewielu wybranych. Kochani, to nie są żarty. My tutaj siedzimy, cieszymy się, no jesteśmy w Kościele, no, należymy do Jezusa Chrystusa. Ale czy aby na pewno? Czy nie bije w nas serce Judasza? Bo zwróćcie uwagę, że ten człowiek, on chodził z Chrystusem, on chodził z naszym Zbawicielem, a jego droga była niesamowicie smutną drogą. Gdzie Pan Jezus na końcu mówi, czyń, co masz robić. Ludzie, zrozumcie, my jesteśmy na wojnie. I tu nie ma żartów, bo nam się tak fajnie mówi, nie? Pan jest moim powietrzem, Pan jest wielki i tak dalej. Ale czy aby tak na pewno jest? Bo wiecie, ja, tak jak mówię, no patrząc czasem na pewne sytuacje w kościołach, gdy ludzie mówią, tak, powinniśmy sobie usługiwać, powinniśmy to, powinniśmy tamto, a potem mają problem z odebraniem telefonu od siostry, od brata. I widząc, że no, człowiek jest online, a nie odbiera. No różne sytuacje są. Ja tu nie chcę, wiecie, tak akurat wrzucić do wora i powiedzieć, o ty złaku, nie, nie usłużyłeś mi, nie? Ale zastanawiajmy się, co znaczy usługiwanie. Zastanawiajmy się, co znaczy być częścią Kościoła. Zastanawiajmy się nad tym, co my z młodzieżą przerabialiśmy, nie? Co to jest ta droga w moim życiu? Jak ona wygląda? Jaka jest ta prawda o mnie, o tej drodze, którą idę? I czy faktycznie jestem żywy? Czy jestem tym życiem, o którym mówi Jezus? Bo skoro Jezus mówi, ja jestem w tobie, przyjdę do ciebie, zamieszkam z tobą, czy On faktycznie tam mieszka?
Badajmy swoje serca, abyśmy kiedyś stojąc przed Panem nie usłyszeli: idź precz. Kościół nie zbawia. I tu pastor Robert, pastor Andrzej często na to zwracają uwagę. Oni nie zbawiają. Kościół nie zbawia. Zbawia Chrystus, który powołuje nas do służby. I tutaj brat też, dzieląc się świadectwem, mówił, że wszedł na drogę. I to, się, to jest kolejny taki dowód na to, jak to się wpisuje w nasze życie. Wchodzimy na drogę i teraz pytanie, czy jak ja idę? Bo skoro Pan Jezus mówi, ja jestem bliżej niż na wyciągnięcie ręki, to znaczy, że On mnie widzi, On mnie słyszy, On patrzy na mnie. Ja nie jestem Mu obojętny. Więc zastanawiajmy się, jak rozmawiamy ze sobą, jak do siebie podchodzimy. Czasem, wiecie, ja jestem Bogu bardzo wdzięczny, bo gdy tutaj mnie przyprowadził do tego kościoła, były kazania, były sytuacje, gdzie ja potrzebowałem naprawdę takiego Bożego Słowa, żeby Bóg, mówiłem, Panie, powiedz mi. I słuchajcie, od, odpalam kazanie, jedno, drugie, czy to pastora Andrzeja, czy pastora Roberta. Były sytuacje, gdzie zaczyna się dywanik, Rafał prowadzi dywanik, bum, centralnie do mnie. Za chwilę słowo wstępne, centralnie do mnie. Każda pieśń, która była w uwielbieniu, centralnie do mnie. Kazanie centralnie do mnie. Myślę, Panie, dziękuję Tobie. My często stawiamy się w takiej pozycji, no Jezus mnie zbawił, jest moim przyjacielem, wręcz niektórzy śmią twierdzić, że to jest taki mój kumpel. I tracimy ten szacunek do Boga, to sakrum, czyli tą świętość Bożą. I bardzo mnie kiedyś poruszyło tutaj świadectwo i kazanie Janusza, gdzie ja siedząc w domu od kilku, myśl, od kilku dni biłem się takimi myślami, brakuje świętości w Kościele. Ludzie przychodzą, modlą się do Boga na zasadzie słuchaj, słuchaj, bo ja mówię, słuchaj, ja się teraz modlę do Ciebie. I Janusz wyszedł, ja pamiętam, niesamowicie mnie to położyło i wtedy zrozumiałem tą jedność w Duchu Świętym, to jak Bóg mówi do nas. Janusz wyszedł tutaj, stanął, zaczął mówić o usługiwaniu, o modlitwie i w pewnym momencie mówi to, co ja miałem w sercu, co ja miałem w myślach, mówi, my się nie modlimy na kolanach. My nie przychodzimy do Chrystusa na kolanach. Klęknął tutaj i się modlił. Wiecie co, mi łzy w oczach się pojawiły. Ja mówię, Boże, jesteś wielki, Panie. I wiecie co, na koniec chciałbym, chciałbym przeczytać ten psalm, którym rozpocząłem, z tym, że już was nie będę katował, Grzesia w szczególności. <laughs> Ciebie też. Przeczytam go po prostu po polsku. No zamknąłem, słuchajcie, polską. Nie, zamknę może niemiecką. Przeczytam ten psalm sto trzydziesty ósmy.
Kochani, niech nasze życie będzie nieustającym uwielbieniem naszego Boga. Niech to uwielbienie nie sprowadza się tylko do czasów, które spędzamy w Kościele, ale niech to będzie uwielbienie w domu, w życiu rodzinnym, w życiu z dziećmi, z żoną, z mężem, z braćmi, w usługiwaniu, w miłości. Czasem ta miłość może gdzieś ukuć, może kto, komuś się wydawać, że jest cierpka, ale to jest miłość. Ona ci pokazuje po to, żebyś ty zrozumiał. Zagłaskać, jak mówi mój tato kiedyś, można kota na śmierć. Nie głaskajmy się, kochani, ale mówmy sobie prawdę. Psalm sto trzydziesty ósmy Dawidowy. Będę Cię wysławiał, Panie, z całego mego serca. Będę Ci śpiewał wobec bogów. Oddam Ci pokłon Twu, ku Twej świętej świątyni i będę wysławiał Twoje imię za miłosierdzie Twoje i prawdę. Bo wywyższyłeś Twoje imię i słowo ponad wszystko. W dniu, gdy Cię wzywałem, wysłuchałeś mnie i mocą posiliłeś moją duszę. Wszyscy królowie będą Cię wysławiać, Panie, gdy usłyszą słowa Twoich ust i będą śpiewali o drogach Pana, że wielka jest chwała Pana. A choć wywyższony jest Pan, jednak ma wzgląd na pokornego, a wyniosłego poznaje z daleka. Choćbym chodził pośród utrapienia, ożywisz mnie. Wyciągniesz swoją rękę przeciw gniewowi moich nieprzyjaciół, a Twoja prawica mnie wybawi. Pan dokona wszystkiego za mnie. Panie, Twoje miłosierdzie trwa na wieki. Nie opuszczaj dzieł Twoich rąk. Kochani, Pan dokona wszystkiego za mnie. Oby tak było w waszym życiu. Amen.
Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze nogi w Twych bramach, o Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jako miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Tam wstępują pokolenia, pokolenia Jahwe, według prawa Izraela, aby wielbić imię Jahwe. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Ze względu na mych braci i przyjaciół będę mówił pokój Tobie. Ze względu na naszego Boga Jahwe będę modlił się o dobro dla Ciebie. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana.